Siemano. Pozdrowienia. Ale zaraz ciekawe dla kogo i od kogo. Właśnie zajechałem do domu. Ta. I tak szczerze mówiąc, przypomniałem sobie, że dzisiaj są 29. urodziny Kamila! <laughs> Haha, siemano stary, cześć. No stary, ha, stary. Ktoś cię bardzo kocha, wiesz? Naprawdę. Na literkę A. A, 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 A. Mama cię kocha, syneczku. Tęskni za tobą bardzo. Jest gdzieś tam teraz w Miliczu. A ty gdzie jesteś na Śląsku? Yeah. Kamilu, pozdrowienia serdeczne od Agnieszki, tak więc mam nadzieję, że trochę poprawimy ci humor. Yeah. Aga mówiła, że zawsze byłeś grzecznym chłopakiem. Mhm. Zawsze. Zawsze. W takim razie mam piosenkę dla ciebie. Taką troszeczkę z moich dziecinnych lat. Trochę pamiętam, trochę nie pamiętam. Spróbuję. Może mniej więcej tak samo mieliśmy po prostu. Kamilu, słyszysz mnie? Halo? Ja nie chcę grzecznym być, ja chcę Indianinem być. W lesie na pampasa, chodzić na golasa, bo ja nie chcę grzecznym być, bo ja mam ciocię lwa, mama paszczę krokodyla ma, synek i brat mamy, dwa hipopotamy, a ciotunia małpa zła. O, jak przyjemnie, bilam, bilam, bam. O, jak smakuje, mniam, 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 mniam. Niech się smaży powolutku w własnym tłuszczu aż do skutku. O, jak przyjemnie, mniam, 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 mniam. Urządzę sobie bal i rodzinkę całą ciach na pal. Potem se zatańczę, zjem se pomarańcze, potem se zatańczę swój indiański dziki tan. O, jak przyjemnie, mniam, mniam, Niam, niam, niam. O, jak smakuje, birlam, birlam, bam. Niech się smaży powolutku w własnym tłuszczu aż do skutku. O, jak przyjemnie. Laj, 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 la, la, laj, la. Laj, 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 la, la, la. Laj, la, la, laj, la, la, laj, la, laj, laj, la, la, la. Niech się smaży powolutku w własnym tłuszczu aż do skutku. Hej! Kamil, słuchaj, specjalnie wlazłem do samochodu, żeby ci zagrać cokolwiek, żeby cię trochę rozbawić. Mam nadzieję, że się udało. Udało się czy nie? Siemanko, pozdrowienia z daleka. Nie jestem w Miliczu, ale bardzo daleko. Pozdrowienia od Agnieszki, od swojej najukochańszej mamusi, która cię bardzo kocha i tęskni za tobą. Siemano, cześć.